I wychodząc z wieczornej mszy, podbiega do mnie facet koło pięćdziesiątki ze zdaniem: Maryja kazała mi podejść do ciebie i spytać, czy jesteś gotowy do walki z szatanem na ulicach miasta. Po raz kolejny zdębiałem. Porozmawiałem z nim chwilę, oczywiście zaraz odczuwając dręczenia. Powiedział mi, że jeżeli będę chciał się z nim spotkać ponownie, to żebym poprosił swojego anioła stróża, żebyśmy się spotkali. I moje zdziwienie, kiedy jakoś po tygodniu, kiedy faktycznie to zrobiłem, to wchodząc do kościoła, zastałem go siedzącego w przedsionku kościoła, czekającego jakby na mnie. Niesamowita była dla mnie też sytuacja, w której zabrałem młodego chłopaka na stopa między miejscowością, gdzie pracuję, a mieszkam. I w zamian za pieniądze, które mi zaproponował za podwózkę, poprosiłem go, żeby się za mnie pomodlił. Chłopak powiedział, że owszem, pomodli się za mnie, ale że nie praktykuje ani nie uczęszcza w życiu kościoła. Kiedy w pewnym momencie poczułem od niego złą energię, postanowiłem